Siema, jestem Dźwięk, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić tego questa u tego doktora. Bo właśnie jak możecie zauważyć, jest nowy update, gdzie mamy nowe bestiary i wiele innych rzeczy. I właśnie za zrobienie tego questa możecie dostać boata i prawdopodobnie nawet wędkę, która jest bardzo OP do tego Golden Tide eventu, który jest właśnie tutaj, widzowie. Tak w ogóle ta osoba wygrała tamtą rybę z tamtego odcinka, która właśnie kosztowała bardzo dużo kasy. Jeżeli chcecie kolejny giveaway na taką rybę, zostawiacie 200 łapek. Więc widzowie, podchodzicie sobie oczywiście do tego gościa, doktora i właśnie jak możecie zauważyć, on po prostu każe wam znaleźć cztery rzeczy. Cztery rzeczy, widzowie, jest to, widzowie, Ancient Algae, Snowcap Algae, Forsaken Algae i Mushgrow Algae. I są to rzeczy, które się respią po prostu na całej mapie. Jak możecie zauważyć, właśnie Snowcap Algae już mi się tam zrespił. I teraz jedyne, co musicie zrobić, to po prostu jak macie takie coś jak Algae właśnie, to musicie po prostu tam popłynąć i po prostu zacząć tam po prostu łowić i wtedy będziecie w stanie zdobyć to Algae. I właśnie jak zdobycie te cztery Algae, to będziecie mogli zdobyć oto właśnie różne nagrody, które wam zaraz pokażę. Ale dobra, popłyniemy sobie pierw na to Snowcap Algae. Pokażę wam, jak to w ogóle wygląda. Jest to, widzowie, event. Jest to właśnie event, który nie będzie trwał jakoś mega długo, chyba z tydzień tak strzelam. Właśnie jak możecie zobaczyć, jesteśmy tutaj i właśnie możemy sobie odpalić Fish Radar i to prawdopodobnie nam się wyświetli. Nie, okej, nie wyświetliło się, ale a nie, okej, wyświetla się i po prostu musimy tutaj, widzowie, łowić. I jest ogólnie taki, jak właśnie możecie zauważyć, jest taki bait jak Algae, nie mam go, więc go nie użyję, może by to coś dało, ale teraz po prostu musicie tu łowić, żeby to złowić. Jak właśnie możecie zauważyć, tutaj płynę na Snowcap Algae znowu, ponieważ tamto Algae mi się nie udało złowić. Naprawdę czasami jest je mega ciężko złowić, naprawdę miałem już je milion razy i zajęło mi to mnóstwo czasu, żeby je zrobić, ale po prostu zawsze miejcie wędkę, która ma dużo lucka i to wam dużo da. Tak w ogóle, widzowie, ja te algae już mam złowione, ponieważ robiłem to poza odcinkiem, żebym po prostu wam nie przedłużał tego odcinka i zanim wam pokażę, co się dostaje za te algae, po prostu pokażę wam, co ja robiłem, żeby jak najszybciej je wbić, ponieważ, widzowie, jest kilka sposobów na wbijanie tego algae bardzo szybko. Jak dobrze wiecie, te algae respią się totalnie randomowo. Jest ich oczywiście cztery przy Forsaken, przy Ancient Isle, przy Mushgrow i przy Snowcap i po prostu one się w tych obok miejscach respią. I widzowie, pierwsza metoda to jest, widzowie, taka, że możecie używać totemu Sundial, żeby po prostu szybciej przebiegał dzień, przez co jest możliwość, że zrespi się po prostu algae przez to, że dzień mija i możecie właśnie kupować te Sundial totemy, które kosztują tylko dwa koła i one są oczywiście na Sandstone Island, więc po prostu płyniecie sobie na Sandstone Island i po prostu idziecie tutaj do góry i oczywiście idziecie do tego totemu. Oczywiście ten totem jest tutaj za tym kamieniem, gdzieś właśnie w tym miejscu będzie ten totem do kupienia. Dokładnie, to będzie tutaj, <clears throat> widzowie. I ten totem właśnie kosztuje dwa koła i naprawdę to oddaje, naprawdę. Ja robiłem to z kolegą i cały czas po prostu klikaliśmy, klikaliśmy te Sundial totemy. Jak możecie zauważyć, tutaj jest do kupienia ten Sundial totem. Ja mogę ich kupić, nie wiem, z 4, chociaż jestem trochę biedny, widzowie. Ale dobra, kupimy sobie dwa po prostu, ale naprawdę trzeba ich trochę dużo mieć, żeby po prostu to też działało, więc jak macie dużo kasy, możecie sobie ich kupić dużo.
bo one mało kosztują tak czy siak w sumie, ale to jest pierwszy sposób właśnie, widzowie, ponieważ zobaczcie, jak odpalimy ten Sundial Totem, to mija dzień i właśnie wtedy jest szansa, że zrespi się po prostu algae i to działa, ale trzeba dużo używać tego Sundial Totemu po prostu. I ogólnie tak jak powiedziałem, ciężko jest je łowić, naprawdę, jakby ja miałem je dużo razy i naprawdę czasami w ogóle mi nie wylatywały, czasami szybko wylatywały, czasami tak średnio, czasami nawet zajęło mi to chyba z 10 minut, żeby mi wyleciał, albo nawet farmiłem 10 minut i w ogóle mi nie wyleciał i to znika, więc widzowie, pamiętajcie, że to znika po jakimś czasie, miejcie to pod uwagę. I teraz pokazuję wam kolejny sposób na szybkie farmienie tego, ponieważ widzowie, jak możecie sobie tutaj wejść w serwery na dół, kliknąć Exclude Full Servers, kliknąć sobie tę drugą zakładkę, to jak możecie zauważyć, tutaj macie serwery, gdzie jest po jednej osobie i zazwyczaj te osoby mają awka, na przykład ten właśnie może takie multikonta mają awka i po prostu im się respią te Snowcap Algae, zaczyna ogólnie Algae i po prostu możecie mieć łatwy po prostu Algae do zrobienia. I właśnie możecie tak hopować serwery cały czas i ja naprawdę tak robiłem i po prostu, o zobaczcie, jest tutaj Snowcap Algae zrobiony i właśnie możecie teraz po niego popłynąć i sobie to zrobić i tak hopować sobie serwery. To jest chyba dosłownie najlepszy sposób, naprawdę, Sundiale nie są już aż takie OP, hopowanie serwerów dosłownie, bo jak możecie zobaczyć, pierwszy serwer schopowany i już mam już tutaj Snowcap Algae i po prostu zostaną mi tylko 3 i będę miał to już zrobione. I jest tutaj Snowcap Algae, który się chyba praktycznie najczęściej respi z tych wszystkich. I właśnie jak możecie zauważyć, drugi serwer schopowany i jest kolejny Forsaken Algae i dosłownie to jest najlepszy sposób, widzowie, więc w taki sposób możecie sobie to zrobić. Polecam właśnie hopować na serwery, gdzie są zazwyczaj takie multikonta, jakby takie beacon here'y, bo to zazwyczaj są ludzie na awku i wtedy się respią najczęściej te algae. I dobra, widzę, teraz pokażę wam, co się dostaje za te algae, więc oczywiście podchodzimy sobie do tego doktora i po prostu z nim musimy porozmawiać, więc klikamy E i tutaj będzie, że trzeba kliknąć jest take a look i właśnie jest taka cutscenka, zobaczcie, jest taka fajna cutscenka, jak możecie zauważyć, jest to chyba cutscenka, gdzie po prostu jest taka fala złota, taki wodospad i tu jest strzała do tego, nie wiem, czemu to tak działa, nie wiem, widzowie, jakieś takie, ale jest taka cutscenka, więc w sumie spoko. I dobra, cutscenka już minęła i teraz, widzowie, musimy jeszcze raz z nim pogadać i wtedy dostaniemy właśnie ity od niego. I okej, chyba dostałem już od niego te ity, bo nie wiem, widzowie. Okej, dostaliśmy i jest to, widzowie, właśnie taki boat, który ma 100 speeda. Właśnie w taki sposób się prezentuje ten boat, więc a, to jest po prostu ten boat z cutscenki. Ale czekajcie, czy jak ja do niego tutaj mogę jakoś kliknąć, żeby on to robił, tą animację, może jakoś to działa, widzowie. Nie, dobra, nie wiem, czy to jakoś działa. I widzowie, dostaliśmy nową wędkę. Ta wędka jest bardzo OP, widzowie, ponieważ ta wędka, ja właśnie jak mówiłem na początku filmu, jest bardzo OP do tego nowego, widzowie, eventu Golden Tide. Firework Rod, widzowie, ta wędka wam będzie bardzo potrzebna, ponieważ jak możecie zauważyć tutaj w statach, ona ma mega dobre staty na łowienie tego whale'a, z którego się po prostu łowi z tego Golden Tide eventu. Dlatego, widzowie, mówię wam, że to jest dosłownie bardzo dobra wędka na ten Golden Tide event. I tak, widzowie, dostaniecie tą wędkę, dostaniecie właśnie tą łódkę i chyba dostaniecie jeszcze jakiegoś bobera i titla pewnie, ale o tym nawet za bardzo nie wiem. Niestety, widzowie, hopuję serwery i nie mogę znaleźć tego Golden Tide eventu. On się jakoś respi, widzowie, ale nie jestem do końca pewien jak. Ale tego fireworka łówcie tym fireworkiem rodem ten Golden Tide event. Ja spadam, no i elo.